Burrunjor to budząca strach kryptyda zamieszkująca Australię. Opisy tej bestii przywodzą na myśl teropody, wymarły podrząd dinozaurów, których najbardziej znanym przedstawicielem był Tyrannosaurus rex. Czy możliwe jest, by ów dinozaur przeżył do dnia współczesnego? Na początek chciałbym bardzo podziękować wszystkim osobom śledzącym kanał oraz powitać w naszym gronie najnowszych subskrybentów. A więc wielkie dzięki i witam. Z opisów świadków wynika, iż Burrunjor, znany również jako Bunassur, wyglądem przypomina tyranozaura, ale może być też potomkiem megaraptorów jak Australovenator czy Rapator. Może też być dinozaurem, który do tej pory nie został odkryty w zapisie kopalnym. Zgodnie z opisami aborygenów, Burrunjor ma od 6 do 7,5 metra długości. Posiada małe szponiaste dłonie i porusza się na dwóch tylnych kończynach. Relacje aborygeńskie sugerują, że jest to gad, prawdopodobnie z piórami, którego dieta składała się z kangurów i innych dużych zwierząt. Burrunjor najczęściej widywany był w okolicach ziemi Arnhema. Plemiona aborygeńskie opowiadają historię o Burrunjor, ogromnym, prowadzącym nocny tryb życia gadzim stworzeniu, które pożera bydło, wielbłądy i kangury. Już starożytna sztuka aborygeńska przedstawia dwunożne monstrum z trzema palcami z małymi przednimi kończynami i ogromną paszczą. Jednak również współcześnie ludy aborygeńskie unikają pewnych miejsc, w których widywano owe stworzenie. Pozostawiane przez bestie charakterystyczne ślady przyniosły mu przydomek stary trójpalczasty, zaś w stanie Wiktoria ów potwór nazywany jest Murra Murri. Ślady pozostawiane przez bestię mierzą od 60 do 90 cm. Znajdowano je przy wodopojach, wzdłuż brzegów rzek, a nawet w okolicach dróg na całym australijskim outbacku. Ślady Burrunjora bardzo często odnajdywano w okolicach stad bydła, gdyż owa bestia ma upodobanie do porywania krów. W książce Rexa Gilroya z 2013 roku Burrunjor w poszukiwaniu żyjącego australijskiego tyranozaura autor przytacza kilka opowieści o tym, jak w okolicach dziwnych trójpalczastych śladów znajdowano krowy przegryzione na pół, a ich kości były złamane przez masywne szczęki. W 1957 roku na pewnej farmie w pobliżu rzeki MacArthur na terytorium północnym rancherzy w pewnym momencie zauważyli, iż stado 50 sztuk bydła zaczęło w popłochu uciekać. Rancherzy nic nie widzieli, jednak bydło było spłoszone. Jedna krów z głośnym rykiem uciekła w stronę rzeki. W oddali w zaroślach rancherzy ujrzeli ciemną sylwetkę ogromnego stworzenia, które zniknęło w buszu. Stworzenie głośno chrząkało i parskało. Rankiem połowa bydła była okaleczona, a wiele sztuk zostało zjedzonych.
Inny raport z 1978 roku mówi o człowieku imieniu Brian Clark, który poszedł do lasu i zgubił się. Szukali go policjant i dwóch aborygeńskich bushmenów. Pierwszej nocy podczas poszukiwań Clarka policjant obudził się, gdyż usłyszał przerażony krzyk bushmenów. Aborygeni siodłali konie w popłochu. Policjant szybko zebrał swoje rzeczy. Tropiciele uciekli z tego miejsca, lecz w ciemnościach podążał za nimi stwór, który wydawał z siebie przeszywający i głęboki dźwięk sapania i chrząkania. Kiedy znaleźli Briana, policjant opowiedział mu wszystko o dziwnym spotkaniu, a Brian powiedział, że on również słyszał podobny dźwięk w ciemności nocy. Policjant powiedział również Brianowi, że jeśli kiedykolwiek wróci do lasu i się zgubi, nie przyjdą go szukać, gdyż było to zbyt niebezpieczne. W 1980 roku na kolejnym rancho znaleziono również wiele sztuk martwego, okaleczonego i na wpół zjedzonego bydła. Podobnie jak w poprzednich przypadkach słyszano dziwne pomruki i widziano dziwną sylwetkę. Jednak tym razem farmer Charles Waterman widział samo stworzenie. Była to przerażająca, dziwna, cętkowana bestia o długości 6 metrów. Farmer widział, jak bestia w pysku niosła krowę do buszu. Inni hodowcy wraz z psami ruszyli w pościg. Gdy dotarli do pobliskiej rzeki, psy się po prostu zatrzymały i zaczęły się bardzo dziwnie zachowywać. W pewnym momencie psy uciekły, coś ich wyraźnie przestraszyło. Farmerzy zaś zauważyli pod stopami gadzie ślady. W tym momencie również oni zdecydowali się wrócić. Ostatnia obserwacja Burrunjora miała miejsce w 1985 roku, kiedy rodzina podróżowała do Roper River i doniesiono, że widzieli 20-metrowego potwora pokrytego piórami. Ostatnie obserwacje tego stworzenia są coraz rzadsze. Burrunjor widziany był przez kierowców ciężarówek jeżdżących autostradą Stuart, która ciągnie się na południu kontynentu. Sceptycy twierdzą, iż obserwacje Burrunjora dotyczą w szczególności warana wielkiego, który może osiągać 3 metry długości. Jeden ze strażników z obszaru pasma gór Flindersa widział rzekomo, jak waran połyka w całości młodą kozę, a następnie podniósł się na tylnych łapach. Niektórzy sugerują, iż nawet jeśli Burrunjor żył, to brak jego obserwacji w ostatnich latach może wynikać z faktu, iż zdechł, lecz do tej pory nie znaleziono jego szczątków. Gdyby nie odkrycia dwunożnych śladów, Burrunjor mógłby zostać pomylony z megalanią, prehistoryczną gigantyczną jaszczurką, która żyła na tym obszarze jeszcze 40 tysięcy lat temu. Burrunjor może być również nieznanym nauce gatunkiem torbacza, który spokrewniony jest z wilkiem workowatym. Niektóre relacje opisują bowiem owe stworzenia jako podobne do wilka i pokryte futrem.
Taki scenariusz byłby równie fantastyczny jak ten, który łączy zwierzę z dinozaurami, gdyż współcześnie brak jest na świecie dwunożnych drapieżników tej wielkości. Jeszcze inna grupa badaczy sugeruje, że Burrunjor jest propoktodonem, wymarłym gatunkiem torbacza z rodziny kangurowatych, który w plejstocenie zamieszkiwał niemal całą Australię. Największy gatunek w obrębie tego rodzaju, Procoptodon goliath, osiągał 2,7 metra wysokości i ważył do 240 kg. Jednak wiele osób twierdzi, że Burrunjor jest prawdopodobnie mistyfikacją, ponieważ wszystkie relacje pochodzą tylko z książki Rexa Gilroya, który nie podaje żadnych pierwotnych źródeł. Żadna z opowieści o Burrunjor nie pojawiła się we współczesnych doniesieniach prasowych. Również słowo Burrunjor nie znajduje się poza pracą Gilroya w odniesieniu do jakiejkolwiek bestii lub kryptydy. W kosmologii aborygenów z Arnhem nazwa Burrunjor należy do postaci półboga oszusta, który nie ma żadnego związku z dinozaurami czy gadami. Rysunek naskalny dinozaura rzekomo odkryty przez Gilroya nie jest rozpoznawany jako element sztuki aborygenów i nie wydaje się być spójny z innymi tego typu dziełami sztuki w regionie. Pomimo tych faktów istnieją pewne autentyczne doniesienia o gigantycznych gadach i odkryciach dużych odcisków stóp w całej Australii, które przypisuje się potworom podobnym do dinozaurów. Frankie Shoveller, pedagog z Bidyadanga, odległej społeczności aborygeńskiej na południe od Broome w Kimberleys, odkrył i sfilmował gigantyczne ślady gadów znalezione na plaży w pobliżu osady. Ślady wywołały spore zamieszanie w okolicy i wiele osób przybywało w to miejsce, by zobaczyć je na własne oczy. Ślady łączono z teoriami o gigantycznym emu, potworze morskim oraz właśnie dinozaurem. Czy więc legendy o Burrunjorze są mistyfikacją? Czy też w australijskich ostępach faktycznie żyje przerażające stworzenie pożerające bydło? Czy możliwe jest, by był to potomek dinozaurów, który przetrwał do czasów nam współczesnych? Osądźcie sami.